Z tej strony Klocek Jasio, a dziś, tak jak mówiłem, pokażę wam te pieniądze, oczywiście te, a nie te. I znalazłem napój ekipy. Puszkę sobie zostawię na pamiątkę. I dobrze, więc zaczynajmy. Ale przed tym jeszcze subskrybujcie, lajkujcie i zostawiajcie łapeczkę w górę. Więc zacznijmy od groszówek. Mamy 10 groszy. Mamy tutaj tak. 10 groszówki. Potem mamy, dobra, powiedzmy jedną złotówki. Dużo mam. I te najstarsze zostawiłem w klaserze. I jutro albo w kolejny dzień przyjdzie mój klaser kolejny. To będzie już mój drugi z monetami, bo jeden mam z banknotami. I wpakuję te, bo po prostu one by leżały luźno. Bo w klaserze już nie mam miejsca, by luźno leżały, a nie chcę, żeby luźno się obijały, tylko są w tym, ale jak już będę miał klaser, to nie będzie w tym, tylko w klaserze. Ale w klaserze na razie zostawiłem same no z 57 i mam 3 monety z 49, jedna złotowe i jedna taka moneta z 49, jedna złotowa jest warta 120 zł, czyli 360 zł z trzech monet. Tu mamy 20 zł. Widziałem, że jakieś monety są warte z 5000 bez jednej złotówki, więc na pewno tutaj mam z takie 2-3 po 5000, no to już 15 plus to 360. Tu mamy 20 groszówki, to takie normy tam. Jeszcze pokażę jak coś mój klaser. Tu mam 10 złotówki. Bardzo ciekawe. Potem mam wielką niewiadomą. Nie wiem, co to jest za moneta. Możecie mi powiedzieć. Znaczy nie możecie, przepraszam. Taka i to jest niewiadoma, bo nie wiem co to. Potem mamy kuny. O, przepraszam. Kuny. Tu mamy 2 kuny i 5 kun. Tu mamy niedźwiedzia i jakąś jeszcze rybę. I na sam koniec perełka, czyli znalazłem w piwnicy monety zakonu krzyżackiego. Widziałem, że są warte z 7 dyszek, bo to są, był na przykład Nie wiem, na przykład, nie wiem, jakaś budowla krzyżacka, nie wiem, na przykład zamek krzyżacki, no i tam można było tak na pamiątkę sobie kupić, ale to było, nie wiem, chyba z 40 lat temu, więc jest warty 7 dyszek. No i tu jak coś możecie sobie przeczytać i zatrzymać. Możecie, no, tutaj też macie. O. No dobra, więc to już odkładam i zaraz wracam. Wróciłem z klaserem. No i tutaj tak jak wcześniej mamy wszystko. Tu też. Jak ktoś nie oglądał, to niech obejrzy sobie poprzednie dwa filmiki. No i tu się zaczyna. Tu mamy. A nic. Tak. Jak coś słyszycie w tle, to przepraszam, ale rodzice kupili nowy głośnik i świętują. Tak to wygląda. Dobra. O, tu mam takie tam w jajkach były. No i po prostu zostawiłem. To jest do budki telefonicznej. Tu mam 4 monety z Bolesławem Prusem, 50 groszówki. No i tutaj mam z 57, z 49, z 49, z 49, a to jest bodajże 65. Tu mamy Adam Mickiewicz, Adam Mickiewicz, jeszcze mamy tu Adama Mickiewicza. No i tu angielskie pieniądze, to nie wiem. Tu takie polskie. Tu mam 3 takie monety Marceli Nowotko. 2 złote. Tak dalej. Tak. Będzie cała strona takich dwuzłotowych monet i jeszcze będzie jedna taka. A może jeszcze jedna, bo mam ich bardzo jeszcze dużo. Tylko że u babci to wygląda. Tutaj mam leje, 5 lei, no i forinty. Jeszcze jakieś tam inne.
Tutaj nudne, zo takie tam, a tam mnie bardzo ciekawi. Jaka? No i to jest podrabiana, którą mogę sprzedać za 200 zł. To jest moja najstarsza moneta, tak? To? Tak, ta. Z roku z 1913. Dobra. Więc cześć i cześć, Klocki z Rusem, z wami się żegna Klocek Jasio.